Demokracja szlachecka była ustrojem dość niezwykłym, niespotykanym w innych krajach. I tutaj sięgnijmy do opinii Stanisława Orzechowskiego. Stanisław Orzechowski, publicysta polityczny doby staropolskiej, doby renesansu, tak pisał. Wielka jest, panowie a bracia, sława i łaskawości króla Zygmunta. Nie wiem bodaj, czy nie największa na świecie. Chciałbym w wolnej Rzeczpospolitej obywatele mogli swobodnie głos podnosić, swobodnie wypowiadać swoje zdanie, swobodnie wreszcie wysuwać żądania, upominać się, stawiać zarzuty. Postanowił w tej Rzeczpospolitej postępować z wami nie jak z niewolnikami, lecz jak z dziećmi, nie jak z poddanymi, lecz jak z towarzyszami i przyjaciółmi, z największą życzliwością, aby zarówno on słuchał swoich, jak i swoi jego. Ten zachwyt nad demokracją szlachecką nie dotyczył tylko Polaków. Erazm z Rotterdamu, jeden z najbardziej znanych humanistów, w liście do Dantyszka pisał: Przesłałeś mi też wizerunek króla, bezsprzecznie zajmującego pierwsze miejsce wśród monarchów tego wieku. To mowa o Zygmuncie Starym. Dlaczego dla Erazma z Rotterdamu Zygmunt Stary miał być pierwszym wśród monarchów tego wieku? Ano między innymi dlatego, że w jego kraju była demokracja szlachecka, że w jego kraju nie było prześladowań religijnych.
Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.